Ja spierdalam.
Pomoże ci strażak, samochód ci strażak, robi wszystko za dwóch, to prawdziwy zuch.
Pato! Pato! Pato.
Kurwiszon. cztery złote. Pato zamówić ci grubą nieogoloną kurwę na noc dzisiaj?
E, może być, ale opłacona. Opłaconą możesz zamówić, a nie opłaconą nie zamawiaj.
Można mówię.
A zresztą, kurwa, Martuś mi pozwala ruchać kurwy, tylko nie pozwala mi ruchać, kurwa, jakieś, kurwa, kurwy koleżanki, kurwa. Koleżanek mi nie pozwala ruchać, ale kurwy pozwala ruchać, nie? No. Także możesz zamówić mi kurwa, kurwa. Ale opłacona ma być, kurwa.
Weź załatwiam ten bilet do chuja.
Jeszcze kominek mieliśmy murować.
Przykręcę i idę w piździedłem.
A nie chcesz kominka murować?
Tak, murować, kurwa, chyba piłę.
Dobra, zaraz, zaraz dzwonię do koleżanki, kurwa. I będzie samochód, kurwa.
No dobra.
Ja otworzę lodówkę, zobaczę, co tam się wydarzyło.
No nie wiem.
Nie no. Ej, dymi się, kurwa. Ona jest nieszczelna, kurwa. Jo, bo tu, kurwa, siekierą jakiś debil napierdala. O kurwa. O kurwa.
Kurwa.
Gdzie jest ta kołdra, kurwa?
Ludwik. pięć złotych. Pato wypierdol coś z Kortienem przez okno Maniek, ale Patryk jedzie.
Ej, trochę się, kurwa, dymi, kurwa. I to na czerwono jeszcze. Muszę wywietrzyć, kurwa, bo na straż zaraz.
Na czerwono, bo to jest kurwa świeca. No to, no, ostrzegawcza.
Jo, na straż zadzwonią, kurwa.
Ratunkowa.
Sąsiedzi jeszcze na straż, kurwa, zadzwonią, kurwa.
No jest.